No siemanko. Dawno nie było Alana. Znowu. Ech, ale wracamy, także znowu będę srała po gaciach i będę się wkurzać. Więc tak. <laughs> Przyszliśmy tutaj gdzieś z tym
Seriously, Al, what you were saying in the car? Just listen to yourself. What, you shot a guy and his body just disappeared?
raz team.
When was the last time you slept? What, are you high? Have you been drinking?
No! Look, Barry, I'm missing a week, and someone's got Alice, and
Sorry za ten, ten,
Do you understand what it
everything's just...
ale ustawiam tutaj myszą, żeby...
sounds like when you say stuff like that? Don't get me wrong, it's a good story, could be a bestseller. But when you start confusing fiction with reality, you're buying yourself a ticket to the funny farm.
All right, wait here.
A, dobra, sranie w banie. Czy my to sobie tutaj jeszcze mamy? O, mamy kawę. To koniecznie. Kawa to rzecz święta. Napój bogów. Też niektórzy mówią na Coca-Colę napój bogów. Ambrozja tak zwana. No teraz przy tej, e, przy tym skoku e, ceny za cukier, no to faktycznie tylko bogowie będą mogli sobie pozwolić na ten rarytas. Mamy tu jeszcze coś ciekawego. Czytaj. Szkielet mamuta kolumbijskiego. Mammuthus columbi. Szkielet należący do gatunku wymarłego około czternaście tysięcy lat temu wykryto w La Brea Tar Pits w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym, gdy mamut kolumbijski został, zyskał status skamieliny stanu Waszyngton, przekazano go do Parku Narodowego Elderwood. Określany pieszczotliwym mianem zębatego Charliego, jest oficjalną maskotką parku. Mm, no ładniutki jesteś. Ładniutka maskotka. Można by się przytulić. Chociaż tak trochę do kości, no ale... A teraz by już nam nie zagrażał, nie? No ale biedny mam... O, biedny żubr, biedny łoś. Biedne zwierzątka. Nie, ro- nie rozumiem tego, żeby... Żeby zabijać po to, żeby sobie powiesić y, głowę, kurde, nad kominkiem czy coś. Może zacznijmy zabijać ludzi i wieszajmy sobie ich e, głowy nad kominkami. Czemu nie?
Aha, tu byłam. Widzicie, znowu się za... E, zamotałam tutaj. E, zainteresowałam bardziej moimi wywodami, aniżeli...
Easy there, boy. I'm almost done.
Hey, Rusty, right?
O,
You rent cabins.
Oh, Mister Wake, I'd shake your hand, but mine are kind of full here. Actually, I'm sorry about this. Would you mind grabbing the registration form from the desk? It's just across from Bucktooth Charlie.
Okay, sure.
co za dyskoteka tam w tej,
What happened?
Crazy poachers.
tej kuchni tam się dzieje?
Max here got his foot caught in a trap. They're illegal to use here. Hell, you're not supposed to hunt within the park at all.
O. <laughs> Już.
But that doesn't stop some lowlifes. <sighs> Well, at least Max is gonna be okay. He got lucky.
No super, że Max wyzdrowieje.
Max is still groggy from the shot I gave him, and I'd rather not leave him alone just yet. The form's on the desk across from the mammoth skeleton.
Okej. To chyba, chyba damy radę to ogarnąć.
Seriously, Al, you can't just go and meet a kidnapper.
Dobra, cicho bądź. Mam inne rzeczy teraz do roboty, mam formularz do wypełnienia.
Those situations always end up in disaster. You gotta talk to the cops.
She's my wife, and it's my call. Can we talk about this later?
No, this whole thing...
Oddaj formularz Rustiemu. Dobra, czyli mamy ten formularz przy sobie.
Listen, you hit your head. I mean, geez, Al, come on.
E, więc...
You gotta understand how crazy all this sounds.
Ty jesteś Rusty, czy tamten był Rusty? Ten był Rusty, okej.
I think this is the form you wanted.
And here are the keys. Okay, you're all set, Mister Wake. Glad to have you staying here.
Thanks. Can you tell me how to get to Lover's Peak?
Oh, sure. It's at the end of the nature trail. Just follow the paths, you'll get to it eventually. It's an easy walk. Nice spot, too.
Okej, zdobądź klucze i iść do samochodu.
If you have any trouble finding it, just keep your eyes on the radio mast.
E, to znaczy, że...
It's right below that.
E, że do samochodu po prostu musimy iść, bo klucze już mamy.
Try to pull a joke on me, freak me out, it's working. Ha ha, let's have a laugh on Barry.
Dobra, nara.
Well, you had me going there real funny, Al. You can quit it.
Otwórz drzwi.
That's just crazy talk, Al. Al. Al? We should go to the sheriff or call the F B I.
Damn it, Barry! They'll kill her! This is not a goddamn debate, Barry.
To hajna.
I'm going to Lover's Peak. He said to come alone.
Okay, okay.
W ogóle z jakim entuzjazmem w ogóle popchnął tą lampę.
I understand. You're my best friend, and I'm worried that you're not right in the head.
No,
Tell me what to do to help, and I'll do it.
You stay here, and if I'm not back by morning, call the cavalry.
na zdrowie.
Just be careful with the natives, Al. These yokels are dangerous. Everybody hates a tourist, or it'll be Deliverance all over again.
<laughs> Bless you.
I tak bardziej się boję swoich schiz niż ludzi tutaj.
Oh, this place is trying to kill me. I'll bet there's mold in here, spores, poison ivy, God knows what.
E, rozejrzyjmy się jeszcze, czy nie ma tutaj przypadkiem jakichś ciekawych rzeczy typu baterie e, albo naboje, chociaż widzę, że, e, że nie mam żadnej broni przy sobie w tej chwili.
So not worth a fifteen percent commission.
E, mam chyba tylko wtedy broń, jak mam, zaczynam mieć schizy. <laughs> Ale baterie, baterie są. Także warto było się tu rozejrzeć. Mamy jeszcze termos z kawą. I po prostu termos z kawą mówię, aż się ślinię. <laughs> A piłam. Piję taką zbożową. E, zbożową z trzydziestoprocentową. E, trzydziesto... trzydzieści... No zawiera trzydzieści procent kofeiny, no. Kurde, człowiek nie umie y, odmienić w polskim języku. Ale to on je wyłączył całkowicie? Faktycznie. To na cholerę ja używam latarki e, w momencie, kiedy tutaj są pozapalane światła. Teraz nie. Mm, tu można iść? Nie. Czyli co? Pozostaje nam po prostu wyjść stąd. Aha, i nazywa się ta kawa o poranku. Można ją znaleźć w Biedronce. To jest taka, no po prostu jakby e, rozpuszczalna kawa, tylko więcej jest tam zbożówki niż, niż normalnej kawy. E, przerzuciłam się na nią ze względu na to, że mm, piłam za dużo kawy e, i zbyt mocne te kawy były, e, bo y, piłam już ten. E, to znaczy, no ja ogólnie nie, nie za bardzo przypadam za rozpuszczalną kawą, wolę tą fusiastą, nie? Tą mieloną, taką zwykłą. E, no albo z ekspresu, no ale nie mam ekspresu. E, więc y, no taką zwykłą mieloną kawę. No to y, robiłam sobie w kawiarce i dochodziło do tego, że piłam dwa razy dziennie kawę. E, I do takiej kawiarki mieszczą się łyżeczki, yy, Boże, mieszczą się cztery łyżeczki yy, tej kawy, nie? Czubate. Więc yy, piłam takie dosyć...
I knew I should have gone to the cops. This wasn't the smartest thing I'd ever done, but I was still angry with Barry for trying to talk me out of it. These people had called me right in the sheriff's station. The cops wouldn't scare them, and they had Alice.
Okej. Okay. No, także piłam bardzo mocno tę kawę mimo wszystko, mimo tego, że z mlekiem. E, no. I, a piłam je dlatego nie, nie, nie po to, żeby się pobudzić, znaczy oczywiście to też trochę, nie? Ale na mnie już ta kawa po prostu nie działała, więc ja piłam tak do smaku sobie ją. I, i wychodziło na to właśnie, że piję jej po prostu za dużo. A y, tutaj mam o tyle fajnie, że ta kawa faktycznie smakuje bardzo podobnie. No wiadomo, czuć tą zbożówkę w niej, ale ja lubię Inkę na przykład, lubię zbożową kawę.
I'll close the door, Al. I'll
O, już mam dostępną broń teraz.
I'll be with you in spirit every step of the way, Al. Locking the door now.
E, no, także teraz piję po prostu tą i piję ją jeden raz albo dwa razy dziennie. E, Okej, to ja to przewróciłam? O tak. Ja mogę użyć tego jako tarczy? O! Najgorzej osiągnięto punkt zapisu. Nie podoba mi się to. Po co ja wybrałam taką grę, w którą się boję grać? Nie będę tego czytać. Mi się nie chce. Ale jak chcecie, to dajcie znać w komentarzu. No to albo poświęcimy y, trochę czasu na przeczyta- przeczytanie tego, albo następnym razem po prostu wam y, pokażę to na ekranie i wy sobie zastopujecie i to przeczytacie. Wow. Ale generalnie to po prostu y, no, jest jego książka, nie? Tam nie będzie żadnych jakichś wątków raczej y, fabularnych, takich y, ważnych do tego, do tego, co się dzieje na ekranie, tylko, tylko raczej pod kątem tego, że po prostu jakieś y, ciekawostki tam będą. Okej.
Welcome back to the show, folks. As promised, our very own Doctor Nelson has just parked his rear end in the studio.
Jezus, co ja się tak ślinię?
Doc, what's your Deerfest plan like?
Sakra.
My plan? You make it sound a lot more organized than I ever seem to manage.
O, o, o. Amunicja, to się przyda.
Oh, yeah. Oh,
Uh, no plan, really. Just taking the atmosphere. I'm getting a little too rickety to do much more than that, you know.
Dobra, nie mogę tego wyłączyć, o, to szkoda.
tell me about it. No sack race for us older gentlemen, huh?
Aha, fajnie, że tu mogłam sobie zapalić światło.
Yes, exactly, Pat. But I'm going to check out the parade, of course. And I'll be one of the pie contest judges, too.
Chociaż nie za dużo to dało.
Well, that takes a different kind of constitution.
Oh, yeah, it's my
Kind of exercise, pretty good shape. You're the outdoors guy. That's right.
Matter of fact, I caught a heck of a largemouth bass early this morning.
O! Lol.
But you're not taking part in the fishing contest?
No, no, not this year. Uh, see, Pat, I'm not that competitive anymore.
I się zesrać tu czasami.
Now I just like to take the time.
O, o, no! Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, przecież, ej, ale tu... Przecież tu się lampa ten... paliła. Tutaj miał być punkt zapisu. To nie fair. Ja się tak nie bawię. Lovers Peak. Tam, czyli tam musimy iść. Czyli tutaj powinno być w miarę bezpiecznie jeszcze. Powinno, co nie znaczy, że będzie. Kopnij.
Crime and punishment. The cancer and cure of civilization. But some crimes are impossible to punish, especially in Night's
Ale psychodela. Tutaj, tutaj nie działa światło.
Tonight's episode, The Man in the Mirror.
He's inside, Agent. He's a weird one. So, you're confessing to killing that guy, huh? Why? Did it come in? Yeah, but why would you do that? I mean, you're a nice guy. Normal. Took a kid to a soccer game. So how come at the game, you pick a guy and, quoting from the arresting officer's report here, assault the victim's head area repeatedly with the weapon of choice being a pear or a
Może ja się tak ślinię ze stresu. Nie mogę zadzwonić po posiłki. Hmm. I samochód. Może będę, będzie jakiś staw. Nie, tylko strona maszynopisu. Nie wiem, czy tu iść na górę, czy tam. Ale gra mi wskazuje, że chyba powinnam iść w tamtą stronę, więc tutaj sobie jeszcze zrobimy explore. A znowu strona maszynopisu, czyli tak naprawdę a tutaj chyba tylko tyle. O!
O, o. O, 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 o.
The vision left me weak. This was no head injury.
No!
Rusty.
O.
Damn. Rusty, hang on! I'm coming!
Oh God! Please help me!
What the hell? Ale jak Rusty, jak myśmy w, kompletnie w drugą stronę żeśmy szli.
Anybody? Help me! Help! Help me! Can you hear me? Anyone!
Hello?
Please help! Back here!
No gdzie on jest?
I'm back here!
U.
Mister Wake?
Myśmy jakieś kółko zrobili?
Oh, hell.
Nie kumam.
It happened just the way it was on that page. I found came true. It knew. So dark. It'll come back for me. You must... The lights. In the office. I have the key.
Okay, Rusty. Hang on. I'll be right back.
Za długo nie pożyje, nie?
Whatever did this couldn't be far. Rusty had found a page from the manuscript. It would help me understand what had happened.
O, piesia.
Shh, good boy.
Gdzieś tu? Nie? On pokazywał palcem gdzieś tę stronę. Tu jest wyjście na ten balkon. Też jest wyjście na ten balkon. Balkon. Nie balkon, tylko ten. Taki taras jakby. Włącz światła. Chyba że on mówi o tym tam.
The only way to make sure that Rusty was safe was to get the power running and the lights back on.
O, czekaj. No kurde, Alan. Okej, jednak tu.
Ale mi skrzypi ten pad. Aj, wait, wait, wait.
I was too late.
Oho, ho.
Someone had destroyed the circuit breaker. There was no way to get the lights back on.
Była chujka.
Rusty! Rusty!
Bo nie za bardzo mamy szansę mu pomóc.
The ground was covered with oily patches that looked like liquid darkness.
Ty gnojku. Wy gnojki! Wy gnojki. Przeładuj. Kurde, poszło nadzwyczaj dobrze.
Something had torn a mammoth-sized hole in the wall.
Don't feed the
What the hell?
Fishing is only permitted for those visitors who purchase a park fishing license.
Jezus, ale te, te dźwięki e, są mega niepokojące. O, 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 o!
At all times.
O, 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 o.
Rusty, no! Never to bears and wolves. Never approach any other closer than pets must be leashed.
Fuck you. Dobra, maksymalna.
Never leave your
No nie, jeszcze przeładowanie, o nie, o nie! Ty. Gdzie ty jesteś, gnojku?
to remove any or historical artifacts from the park.
Gdzie ty jesteś? Jasny gwint! Jaki on jest kuźwa szybki.
This includes even you may or even simple berries.
Ty jesteś kuźwa szybki.
No gińże, szmaciarzu. What the hell? Czemu on nie ginie? Jest! W końcu. O chujka. Idą reszt-, reszta, następni idą. Kuźwa, muszę uważać, bo o, o ile te naboje będę miała, to gorzej z latarką. Kuźwa, no dostałeś headshota. O kij ci chodzi, nie? Ja jeszcze sobie kliknęłam na latarkę. No chyba żarcisz. Chyba żarcisz. Dobra, punkt zapisu. Dajcie mi jakieś te baterie. A dobra, tędy. A tu? No wątpię, że będą tak po prostu solo tutaj leżeć baterie. A, akurat na barierkę weszło.
What? What the hell was that? I saw from the window. I saw... I saw something.
Forget about it, Barry. It's just me going crazy.
Oh, jeez. Oh, jeez. You're not crazy. I wish you were crazy, but you're not crazy. Al, be careful.
Stay in the cabin. Don't open the door for anyone. I mean it.
O, o, <laughs> tu trzeba uważać. Po prostu chyba trzeba iść tu. Mnie się to nie podoba. O, a, okej. Mówię, wolałabym baterię niż kartki. Bardzo możliwe, że tam będzie coś.
Minimalna ilość przedmiotów, bo się zaopatrzyłam w, w, w amunicję. Na dół czy do góry? Chyba na dół. To jest tu? A, nie, ja tędy. No tamtędy. Tak. To tutaj na skróty. Można iść. Muszę to. Dobra, mamy punkt zapisu, to nie idziemy tam. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli chcecie wspierać kanał, to zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrybowania, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Wpadnijcie na inne moje social media, na Instagrama, na grupę, na Facebooki i Discorda. Wszystkie linki są w opisie. I do następnego razu. Pa, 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 pa.